Jest tam kto?
A więc to tobie zawdzięczam włamanie i zniszczenie tylu projektów. Miło cię spotkać. A więc należysz do gromadki popychadeł Arena. Jestem rozczarowana, bo widziałam w tobie potencjał. Przychodzisz tu, zabijasz moich pomocników, niszczysz moją pracę. Jestem poirytowana i nie wydaje mi się, bym zechciała ci coś dawać.
Obawiam się, że nie masz nic cennego na wymianę. Możesz sobie wrócić do swojej akademii i zostawić mnie w spokoju, albo cię zabiję. Twój wybór. Pomimo mojej gościnności próbujesz mi grozić? W takim razie w ogóle stąd nie wyjdziesz. Nie trzeba było tu przyłazić.
A ty tu skąd? A ty tu skąd? A ty tu skąd? Kto tam jest? Postanowione.
Szybciej. Słońce niezbyt dobrze działa na moją skórę, jeśli wiesz, co mam na myśli.
Nie, nie, idziesz w złą stronę. Musimy wejść na górę, ona tam jest. Tam są te książki. Nie!
Ty tu skąd? Postanowione.
No, wszystko dobrze się skończyło, prawda? Tak, nie wątpię. Wracasz więc do akademii, tak? Ja być może chwilę zaczekam, zanim sam się tam wybiorę. Niech cała sprawa przycichnie, wiesz. Po prostu dam niektórym czas na to, by zapomnieli o tym, co być może zrobiłem. Wciąż jestem ci bardzo wdzięczny za wyciągnięcie mnie z tej klatki. Nie zapomnę ci tego. Dziękuję raz jeszcze i życzę dużo szczęścia.
Go do siebie nie zraź.
I nie waż się źle traktować tych ksiąg. Rozumiemy się? Zebranie tej kolekcji pochłonęło setki lat i ma pozostać nieskazitelna. Rozumiemy się? No, no, zdaje się, że nic ci się nie stało. Dziękuję, przejrzę je i dam znać Mirabel, jeśli znajdę coś istotnego. Noc łez, tak? Pamiętam. To nic ciekawego. Zdarzyło ci się do nich zajrzeć? Jeśli dobrze pamiętam, ta zawiera ciekawe wnioski. Powiedz o tym Tolfdirowi. I proszę, myślę, że na to zasługujesz. Mhm.
Nie mam czasu na czcze pogawędki, ale może potrzebujesz pomocy z magią przywołań.
Dobrze wiedzieć, że w Skyrim żyją tak porządni ludzie. Dajesz starcowi nadzieję. Dobrze widzieć, jak młodsze pokolenia garną się do nauki. Naprawdę? Czy ma on jakieś informacje na temat naszego cudownego odkrycia? Ach tak, no cóż, z pewnością zajrzę później do Arkaneum. Po prostu nie mogę się oderwać. Cokolwiek to jest, piękno tego przekracza wszystko, co do tej pory widziałem. Jeśli wybaczysz mi na chwilę, to myślę, że mogę poczynić kilka obserwacji. Jestem przekonany, że udało ci się zauważyć te znaki. Nigdy wcześniej nie widziałem czegoś podobnego. Nie przypominają ajeickich, dwemerskich, daedrycznych, ani nawet falmerskich. Doprawdy to niezwykle ciekawe. Nie jestem pewien, czy twoja wrażliwość dorównuje mojej, biorąc pod uwagę lata doświadczenia, ale czujesz to? Ten cudowny przedmiot niemal promieniuje mocą magiczną, ale inną niż wszystko, co do tej pory widziałem. Arcymag Aren już ciężko nad tym pracuje, więc miejmy nadzieję, że wkrótce będziemy mieć więcej informacji.
Obawiam się, że muszę się wtrącić. Potrzebuję natychmiast porozmawiać z twoim wspólnikiem.
To wielce niestosowne.
Tak, zdaję sobie sprawę z powagi sytuacji.
Prowadzimy tutaj poważne badania.
Jednak ta sprawa nie może czekać.
Chyba nigdy wcześniej nie przerywano mi w ten sposób. Cóż za zuchwałość. Myślę, że dokończymy to później, gdy nikt nie będzie nam już przerywać.
Musisz ze mną natychmiast pójść. Chodźmy. Naprawdę? Cóż, pozwól, że wyjaśnię. Chciałbym wiedzieć, dlaczego na terenie Akademii przebywa ktoś podający się za członka zakonu Psijic. Co ważniejsze, chciałbym wiedzieć, dlaczego chciał rozmawiać właśnie z tobą. Dlatego właśnie utniemy sobie z nim pogawędkę i dowiemy się, czego właściwie chce. Z technicznego punktu widzenia to prawda, ale mimo wszystko wciąż odpowiadam przed Aldmerskim Dominium i nie mogę tego zignorować. Nie martw się, możesz wrócić do swoich sporów i nic nieznaczących badań, gdy tylko ta kwestia zostanie rozwiązana.
Teraz porozmawiasz z tym mnichem i dowiesz się, dlaczego tu jest. Następnie Teraz porozmawiasz z tym mnichem i dowiesz się, dlaczego tu jest.